Cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widać, Okinawa jeszcze w dwupaku, także w dalszym ciągu czekamy na rozwój wydarzeń. Zobaczcie, jak ona jest ciemna, jak ona wyjdzie na słońce. W sumie chmury są, no ale okej. <laughs> Proszę. Tak. Proszę. Marchewunia. Kobyłki szamają kolację. Dostały dzisiaj smakołyki, jabłuszko, marchewkę i pietruszkę do swoich stałych posiłków, także zadowolone. Brzuszek naszego Optimusa Prime'a wygląda o tak, coraz większy, tak, proszę pani. No i już wymie się powiększają, ale tak nie będzie widać, a już nie otwieram, niech sobie odpoczywają. Jestem sobie właśnie u Niuniusiek. Zaraz będzie 9:00, już się powoli tutaj ściemnia. Tak, ja nie mam już marcheweczki, dostałaś dzisiaj dużo. Tak, zaglądam sobie, patrzę, jak sytuacja wygląda. Tak, Niuńka? No, mam nadzieję, że niedługo się wyźrebi, w sensie, no chociaż na dniach, kiedy mam wolne, że się ładnie wyźrebi, że będzie wszystko w porządku. Kupiłam już jodynę, kupiłam wstążeczkę czerwoną, także teraz pozostało tylko czekać. Wymie coraz bardziej nabiera, na zadzie coraz bardziej się rozluźnia, także no już pewnie niedługo, ale no zobaczymy, jak będzie, bo tak naprawdę tutaj wszystko wskazuje, że powoli się coś zapowiada, ale jak będzie, to tak naprawdę się okaże, bo tutaj to różnie bywa. Bebzonik już taki duży, ona już też ociężała, także dużo teraz odpoczywa. Tak, Niuńka? Będzie coś w nocy? Może będzie jutro, pojutrze? No fajnie by było, żeby w majówkę na weekend, bo jestem w domu i mogę ją obserwować i w razie czego pomóc. Także no mam nadzieję, że Znaczy, no pewnie będzie odwrotnie, co nie? Niunka. Tak to niestety bywa i ten czas oczekiwania. Ja tutaj nie mam prądu, więc nie mogę się podpiąć pod kamerkę, żeby ją obserwować w nocy, więc będę musiała tutaj po prostu przychodzić i patrzeć, zaglądać, tak? Nie mam marchewy, nie mam. A zjadłaś pietruchę? Co? I jabłuszko? No jabłuszko na pewno, ale pietruszkę to nie wiem, ciekawe, co? Zaraz zerknę. No zerknęłam i Niunia zjadła wszystko, także fajnie. Apetyt dopisuje jak na razie, więc nic nie wskazuje na to, żeby to się miało wydarzyć dzisiaj, ale wiecie, jak to jest, niby nie widać, a nagle może być bejbik. <laughs> Także zobaczymy. Niunka pije wodę, także dobrze. Sianko ma, ona idealnie sięga, ale tutaj nie widać teraz z tej kamerki, także czekamy. Tylko mnie nie opluj. Tak, ten bajzel trzeba posprzątać, bo to wygląda po prostu masakra, a to są resztki, które zostały, jak obijaliśmy tutaj od środka, żeby było styropian, żeby była izolacja i na zimę, i na lato, bo to się super sprawdza. Znajomy miał właśnie u królików w klatce i miał obite dookoła. I powiem wam, że się tak nie spodziewałam takiego efektu, bo króliki w środku w lato było, w ogóle było gorąco w lato naprawdę, a w środku jak się wsadziło rękę do klatki, to ona po prostu była chłodna, więc ja stwierdziłam, że zobaczymy, jak tutaj to da rezultat. Jeżeli nie będzie się sprawdzać, no to wtedy to ściągniemy, a jeśli będzie się sprawdzać, to to zostawimy. Kobyłki! A dzień dobry, kobyłki. A właściwie dobry wieczór, kobyłki. Tak, odpoczywają kobyłki. Właśnie puściłam Niuniusie. Dzisiaj jest o wiele chłodniej. Wczoraj było 19 stopni, ale pewnie było odczuwalne więcej. Było naprawdę ciepluśko. Tutaj mi się wydaje, że ten brzuszek już bardziej opadł. Także no wygląda już ciekawie. O, zaraz się będą odganiać, tak. A... <laughs> Pocahontas. I tutaj zauważyłam, że jest większa galareta. Także już pewnie niebawem. Ja mam nadzieję, że to nam zrobisz pozytywną niespodziankę, że to będzie niedługo. A nie przenosisz, co? Pocahontas, jesteś zła, tak? Jesteś zła? Baldurek. Nuciu. Dostała szału. <laughs> Tak, najlepsza zabawa z psem. I co? I wypłoszyłaś kolegę. No poszedł sobie dalej. I teraz co?
Aha. <laughs> 4 maj, u Okinawy dalej się nic nie dzieje, aczkolwiek brzusio duży. W ogóle powiem wam, że ona ściemniała. Wcześniej była taka jaśniejsza, a teraz zrobiła się ciemniejsza. Niunie właśnie jedzą obiadek. Dzisiaj zrobię im spa. Ładnie wyczyszczę, kopytka wypielęgnuję, wysmaruję, także dzisiaj czeka je no, pielęgnacja. Mam spray na grzywę i ogon, także Belonie rozplączę resztę warkoczyków, które jej zostały, bo po prostu <laughs> to jest taka Pocahontas, że nic się nie utrzyma. I ją ładnie popsikam i rozczeszę. Oczywiście ogonki również, bo Belona ma ogon taki ładny do rozczesania, w sensie łatwiej się go rozczesuje, bo ja go częściej czeszę. A tutaj Okinawie on jest tak poplątany. Nie mam pojęcia, kiedy był ostatnio czesany, ale jest okropnie splątany, więc czekałam na właśnie spray. I już go mam na rozczesywanie i postaram się ogarnąć ten ogonek. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się w miarę gładko. Tutaj wczoraj Belonie posprzątałam i pokażę Wam, jaka jest różnica. To wszystko jest słoma z moich zbiorów, także tutaj mamy słomę z tamtego roku. Jest to słoma jęczmienna i ona ogólnie jest bardzo ładna, szybko nam wyschła, jest bardzo mięciutka i ma ładniutki kolor. A tutaj sprzed 2 lat, kiedy mieliśmy pszenżyto, to wtedy właśnie były deszcze i ta słoma jest taka sztywna, twarda, brzydka i ona po prostu nawet jest taka ciemniejsza. A to i tak nie jest źle, bo dużo właśnie osób miało taką bardzo szarą słomę i ona po prostu wyglądała tragicznie. Nam jeszcze wyszła jako tako, ale jeszcze mam parę, może paręnaście snopków, więc tutaj Belonie, to co męż już mi zrzucił z góry, dałam Belonie i resztę dościeliłam jęczmienną, a tą miękką słomą jęczmienną ścielę właśnie u Okinawy. Ona ma tutaj więcej pościelone, ponieważ w sumie nie wiadomo, kiedy się oźrebi. Na razie czekamy. Tą stronę mam pomalowaną, ale miałam się zabierać, tylko byłam naprawdę po pracy zmęczona. Miałam się zabierać tutaj za malowanie, ale robiłam też Wam filmiki i inne rzeczy, także tutaj będę malować. Znalazłam już farbę, jest ciemna, znalazłam ją na strychu, także spokojnie musiałam kupować, ale i tak będę musiała, bo będę musiała tu jeszcze raz pomalować wszystko, w sumie na 2 razy. I tutaj jak będzie ciepło, to chcę pomalować może od środka, zobaczę, jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, bo wtedy wiadomo, wyschnie szybciej.
Tutaj sobie musiałam pozamykać i zobaczcie te drzwi w ogóle, muszę kupić zasuwy, bo jeszcze nie kupiłam i tutaj będzie wszystko ładnie zrobione. Tam jeszcze, no nie podoba mi się to, a to już w ogóle bez komentarza. Sama sobie nie przerzucę. Tutaj chłopaki myśleli, żeby to było tak. Generalnie wolałabym, żeby te drzwi były niżej, a oni mówią, żeby dorobić tutaj jeszcze deskę, ale zobaczę. Tutaj w ogóle można w sumie jeszcze troszeczkę nalać betonu, bo tutaj jest taki aż o tak to wygląda, taki jakby spadek i Okinawa troszeczkę się na tym ślizga, także fajnie będzie, jak mężuś to ogarnie, zrobi tą dechę w końcu, wywali stąd, bo to jest też niebezpieczne. No i zobaczymy, jak dalej będzie. Tutaj drzwi też trzeba poprawić ładnie, wszystko pomalować, żeby to miało ręce i nogi i zrobić też takie zabezpieczenie, jak jest tutaj, żeby to po prostu były stabilne, ładne drzwi, że ja sobie mogła zostawić po prostu to otwarte. Aczkolwiek jak wieje wiatr, tak jak teraz, dzisiaj, to zamykam to. No i dzisiaj w ogóle miało padać, lać, wiać, także ja zastanawiałam się, czy wypuścić niunię, ale stwierdziłam, że wypuszczę. No i bardzo dobrze zrobiłam, ponieważ ten deszcz jest przelotny i już widać, że te chmury się zbierają znowu na kolejną dawkę deszczu, ale to spoko, bo dziewczynki też się przyzwyczajają i łapią odporność, także dobrze. Tutaj już przygotowałam sobie kolacyjkę, już wsypałam, ponieważ Belona na kolację jeszcze dostaje witaminę C w proszku i jak ja jej nasypię, jak ona już tutaj jest, <laughs> to ta witamina po prostu się unosi i ją łaskoczę po nosie i po prostu ona nie przepada. No kto by to w ogóle lubił, no nieprzyjemne, szczególnie, że to jest strasznie kwaśne, także <laughs> sypię jej troszeczkę wcześniej, żeby tutaj wszystko już osiadło i ona tylko przyjdzie i sobie zacznie szamać. Tutaj sianko już jej przygotowałam. Ja też za dużo jej nie daję, bo ona większość zostawia i zaraz po całym boksie po prostu rozprowadza i robi jeden wielki gnój i po prostu to jest masakra. Czekam, aż mężuś zamontuje mi tutaj paśnik dla niej, taki jak jest tam, bo jednak to jest super opcja. Koń zjada tyle, ile potrzebuje. Tutaj też jest już wylewka, także na spokojnie jest wyżej. Jest ładnie dostosowane do wysokości koni. Właściwie na razie konia, <laughs> bo tutaj będzie jeszcze drugi, także czekam na mężusia, a wiecie, jak to jest z męską realizacją. Zamiary wyprzedzają czyny, także <laughs> już jeszcze troszeczkę muszę poczekać. Na razie dzisiaj jest w robocie, także o tak, w niedzielę w robocie, no niestety. Także muszę jeszcze poczekać, może jutro się uda, że zawiesi mi tutaj w końcu. U Okinawy również mam wszystko przygotowane, także już kolacja sobie ładnie czeka. Okinawa jeszcze dostaje mieszankę.
Znaczy dostaje paszę, lucernę i zaczęła jeść owies, także tutaj również daję jej owies. Dostaje jeszcze elektrolity i witaminę E plus selen dla jej małego dzitka. Jeszcze powoli będę włączać jej witaminę C, tylko jestem ciekawa, czy ona będzie jadła. Na razie jej nie daję, bo nie chcę jej zniechęcać, ponieważ ona dopiero zaczęła jeść takie rzeczy, a fajnie, żeby miała witaminki. Tu mam marcheweczkę i znalazłam jeszcze babkę lancetowatą, bardzo ładną, też dla źrebnych klaczy jest spoko, także tutaj jej zerwałam i taka oto kolacja. O. Jeszcze będę musiała dolać wody dziewczynkom, także to już później. Resztę mam przygotowaną. Mamy w sumie godzinę po 17, więc jeszcze troszkę dziewczynki będą sobie na wybiegu, także spoko. Myślę, że tak do 21, jak już powoli będzie się ściemniało. Ewentualnie dzisiaj taka pochmurna pogoda, że może wcześniej się uda je ściągnąć, zobaczymy. Mój schowany nożyk do siana. A to jest mój dostawczak do sianka oraz słomy. Także wygodnie mogę sobie przenieść te ciężkie snopki. Trzeba będzie tutaj jeszcze zrobić poprawki, ponieważ no dechy się porozchodziły. Chcę, żeby tutaj było zakryte. Generalnie tu jeszcze musi być osłonięte. Znaczy to też jest fajna cyrkulacja jakby na lato, ale tutaj jak będzie źrebak, no to fajnie będzie, jak to będzie obite, żeby nie zaciągało z żadnej strony. To będzie zdemontowane, bo to jest brzydkie. <laughs> Coś tutaj się jeszcze wykombinuje. Może troszeczkę jeszcze się... Znaczy właściwie tutaj będą drugie drzwi, także na razie to jest jeszcze przejściowo, bo tutaj będą też takie drzwi i tutaj nad tymi drzwiami jeszcze się obije, a tutaj zobaczymy. Może zostawię im takie większe okno też, żeby była ta cyrkulacja powietrza, a tutaj się ładnie domknie na tych bokach. Także jeszcze tam może trochę zobaczymy. <clears throat> Na razie wygląda to tak. Moja kobyłka. Brzuszek przeogromny, ale on leży na tej stronie akurat. Źrebaczek. Na razie chyba śpi, bo nic nie czuć. O, ty się zapędziła tak blisko. Ty chcesz dostać skopa zaraz? Tak. Cycusie rano były bardziej nabrzmiałe, teraz widzę, że już aż takie nie są. Także obserwuję, a to już obojętnie, czy ona przychodzi, ale zobaczcie, jaka tu jest galareta. A tutaj już widać, jakby ogon co chwilę podnosiła, a jak szłam, to właśnie miała go bardziej w górze. Matko jedyna. Aż taka zmiana zachowania? Czy to będzie niedługo? Czy jak? Bo właśnie pisałam do poprzedniej właścicielki, no to mówiła, że ona wcześniej nie miała aż takich świec, że miała właśnie też takie nabrzmiałe wymiona i zaczęła właśnie się źrebić.
O, teraz ty w ogóle oddychasz tak ciężej. Ciężaróweczko. Ale na szczęście dzisiaj nie jest gorąco. No i właśnie zaczęła się wtedy źrebić, także będę teraz ją obserwować. Dzisiaj mniej pracy, jestem wcześniej w domu, także tutaj będę miała na nią oko. Jutro też rzekomo mniej pracy, także powinnam być koło 10 w domu, jeśli łosoś nie dojedzie. Tak, Pocahontas? A ty pilnujesz koleżanki? Tak? Będzie dzidziuś? Też coś dzidziusia? <laughs> Chyba nie, co? Ty chcesz jeszcze być panią Pocahontas, tak, wredotką taką rozbrykaną, tak. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić łapeczkę w górę, żeby było więcej wyświetleń. Trzymajcie się, hej!